Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj wam powiem o kilku zmianach na moim kanale. Czyli pierwsze, będę też odcinki próbował nagrywać cztery razy na tydzień o godzinie osiemnastej trzydzieści. No tak, o osiemnastej trzydzieści. I jeszcze tak jakby pamiętaj, żeby mnie zasubskrybować, zostawić lajka, coś miłego w komentarzu. I taki mini poradnik, jak wejdziesz jakby na spód tego filmiku, tam musisz kliknąć taki czerwony przycisk, nie? Z napisem subskrybuj. I obok tego będziesz mieć taki dzwoneczek, jak już mnie zasubskrybujesz. I jak go naciśniesz, to będziesz wiedzieć, kiedy tak jakby na mój kanał wchodzą nowe filmy. Czyli, że to będzie na tyle. Siemaneczko, na razie i cześć!